Strach jest zachwianiem, zakłóceniem naszej równowagi wewnętrznej. Gdy przywrócimy tę równowagę i będziemy ją utrzymywać, przestaniemy się bać. Równowagę wewnętrzną utrzymamy, gdy będziemy w zgodzie z samym sobą, z własnym sumieniem, z prawami swojego kraju, z pisanymi i niepisanymi zasadami współżycia społecznego. Gdy będziemy w zgodzie z naszymi bliźnimi ludzkimi i nieludzkimi, z całą naturą i z całym wszechświatem. Wtedy będziemy w zgodzie z Bogiem i wtedy nie będziemy się bali, bo nie będzie w całym wszechświecie czegoś, co by nas mogło zaniepokoić lub nastraszyć. Jest to zdolność przyznania się do błędu. Przed kim? Przede wszystkim przed samym sobą, a następnie przed innymi ludźmi, w tym przed osobami reprezentującymi prawo oraz przed kimś, kto ma moc nas pouczyć lub wyciągnąć inne konsekwencje popełnionego błędu. W ten sposób wychodzimy naprzeciw konsekwencjom, a nie ukrywamy się przed nimi. Odwaga cywilna polega głównie na zmuszeniu ego do przyznania, że dana myśl, słowo lub czyn ma naturę negatywną i musi zgodzić się, czy mu się podoba, czy nie, z ewentualnymi konsekwencjami. Nie jest to łatwe zadanie, ponieważ ego z reguły jest dumne ze swoich dokonań i odrzuca każdą myśl, że te dokonania mogły być negatywne i przynosić krzywdę przede wszystkim sobie, a w dalszej kolejności bliźnim. W pewnym sensie tak, bo przyznajemy się do negatywnych czynów przed kimś obcym. Musimy najpierw przemyśleć, przyznać, że były one negatywne, a następnie ukorzyć nasze ego, przyznając się przed spowiednikiem. Jednakże w kościele spowiadamy się przed człowiekiem, który nie ma możliwości nas ukarać, jeśli pominąć tak zwaną pokutę, czyli odmówienie paru zdrowasiek i wrzucenie do puszki. Ten człowiek nie jest dla nas niebezpieczny przede wszystkim dlatego, że obowiązuje go dyskrecja i z tej racji nie może iść na policję, żeby nas zadenuncjować. Nie boimy się, że dopadną nas konsekwencje i nasza spowiedź jest po prostu parodią. Spowiedź nie ma żadnego sensu, jeżeli nie wierzymy, że człowiek w konfesjonale reprezentuje Boga. Lecz kto w to dzisiaj wierzy? Kto ufa księdzu, o którym w parafii krążą różne plotki i wiemy dobrze, że nie jest kryształowy? Jak w takim razie ktoś taki może reprezentować Boga? Jakim prawem uzurpuje to sobie, dobrze wiedząc, jakie grzeszki on sam robi na co dzień?
Jak może udawać, że uczestniczy w odpuszczeniu grzechów? A zatem czym jest spowiedź? Czy nie jest iluzją, że pozbyliśmy się, że oczyściliśmy się z grzechu, składając ten grzech na barki kogoś innego, kto przecież nas nie wyda? Że ten grzech pozostanie tylko pomiędzy nami i nie wyniesie się nigdzie na zewnątrz? Czy to nie jest hipokryzja, udawanka, że wszystko jest w porządku i możemy odejść i dalej grzeszyć do woli? Człowiek potrzebuje spowiedzi, ale nie przed drugim człowiekiem z zamiarem oczyszczenia się z grzechu, pozbycia się go raz na zawsze. Jak powiedziałem, to jest iluzja, potrzeba wygadania się przed kimś, potrzeba pocieszenia, bo może ten ktoś klepnie nas po ramieniu i powie: nie przejmuj się, chłopie, albo każe odmówić zdrowaśkę. Nie. Człowiek potrzebuje spowiedzi przed samym sobą i przed Bogiem. Już samo zastanowienie się i stwierdzenie, że myśl, emocja, uczucie, słowo i czyn były negatywne, jest przyznaniem się do winy przed sobą i Bogiem w sobie. Co za tym idzie? Nie ma żadnej pokuty, bo co zostało popełnione, już się nie odstanie. Siły rządzące karmą zajmą się tym i na pewno dostaniemy sprawiedliwą zapłatę. Nie potrzebujemy pokuty od drugiego człowieka, chyba że jest to wymiar sprawiedliwości, ale nie o tym teraz mowa. Jeśli jednak wyciągniemy wnioski z rozpoznania czynu, z zaliczenia go do kategorii niewłaściwych, negatywnych, a następnie obiecamy sobie, że już nigdy tego nie popełnimy, wtedy wyciągniemy korzyści z tej naszej wewnętrznej spowiedzi. Wtedy, jeśli jest to kolizja z prawem, powinniśmy udać się do odpowiedniej instancji i przyznać się do czynu. Umysł, a właściwie najbardziej osobowa jego część, czyli ego. To ego inspiruje do popełniania różnych uczynków, w tym oczywiście grzechów, i to ono boi się konsekwencji. Ego jest niezmiernie podatne na bodźce zmysłowe i pokusy, od razu tworzy pragnienia, które równie szybko próbuje spełnić. Najczęściej odsuwa na bok głos rozsądku, który jest manifestacją inteligencji i realizuje swoje zachcianki. Jest dumne ze swoich dokonań i nie pozwala inteligencji na żadną perswazję. Jednakże realia tego świata w końcu docierają do ego, udowadniając mu, że w takim lub owym przypadku został popełniony czyn karygodny i wtedy ego zaczyna się bać. Rezultatem jest zmuszanie inteligencji do tworzenia wykrętów i kłamstw w celu uniknięcia konsekwencji. Ego nie tyle boi się ewentualnych cielesnych kar, co raczej przyznania się do błędu, który samo popełniło. Udowodnienie, że czyn był niewłaściwy, jest łamaniem dumy z siebie i strącaniem z piedestału, czyli tym, czego ego nie lubi i czego chce za wszelką cenę uniknąć.
Ego nie uznaje autorytetów, dlatego uwagi osób, które stoją obok i widzą, jak jest naprawdę, wywołują nienawiść do tych ludzi. Nie we wszystkich, lecz tylko w tych, które bazują na żydowskich naukach biblijnych. W innych religiach straszy się wyznawców różnymi pomniejszymi bóstwami i złymi duchami, którym trzeba składać sowite ofiary w celu przebłagania ich gniewu. Chrześcijaństwo, następnie islam zapożyczyły z judaizmu pojęcie szatana, który na przykład w chrześcijaństwie jest przedstawiany jako przeciwnik Boga. Jednakże te religie nie pojmują jego prawdziwej roli w boskim planie, zwalając na Boga zarówno nagradzanie, jak i karanie dusz. Jeśli pominąć nagradzanie, z którym każdy od razu przechodzi do porządku dziennego, uważając, że coś dobrego słusznie mu się należy, możliwość kary budzi sprzeciw i strach przed Bogiem. Zwłaszcza gdy się widzi dookoła, jak ludzie cierpią, w jakiej są nędzy i poniżeniu. W naszej kulturze za pojęcie bojaźni Bożej odpowiedzialne jest chrześcijaństwo, które jakoś sobie nie może wyobrazić Boga jako Ojca duszy, pełnego miłosierdzia, wybaczania i miłości. Religia ta zrobiła niewyobrażalną krzywdę swoim wyznawcom, którzy zamiast kochać Boga jako Ojca, boją się Go jako karzącej ręki opatrzności. Albo, co jest chyba o wiele bardziej powszechne, w ogóle przestają wierzyć w cokolwiek. Jednakże dusza ma wrodzoną miłość do Boga i jej wzmagająca się w pewnym okresie tęsknota za Nim jest przysłowiową nicią Ariadny, która ją do Niego prowadzi. Na tym etapie człowiek zaczyna się zastanawiać, dlaczego ma bać się Boga, do którego coś go nieprzeparcie ciągnie. Aż w końcu odrzuca w ogóle koncepcję bojaźni Bożej, a nierzadko odrzuca samą religię i idzie gdzie indziej poszukiwać prawd duchowych. Szatan jest boskim namiestnikiem, który zarządza karmą i robi to w sposób doskonale dokładny, skrupulatny i sprawiedliwy. Moglibyśmy sobie tylko życzyć, żeby organa wymiaru sprawiedliwości na tym padole były tak doskonałe, sprawiedliwe i nieprzekupne. Czy mamy się bać szatana? Myślę, że jeśli jesteśmy w porządku z własnym sumieniem, z prawem i zasadami etyczno-moralnymi, nie potrzebujemy się bać nikogo. Tylko przestępca, który ma coś na sumieniu, boi się policji i unika miejsc, gdzie chodzą patrole. Człowiek, który ma czyste sumienie, nie musi się bać i nie boi się nikogo, a na policjantów patrzy tak samo spokojnie, jak na innych bliźnich.
Tak, ze wszystkich wydarzeń, które nas spotykają w życiu, śmierć jest wydarzeniem najpewniejszym i prędzej lub później dopadnie każdego. Przed nią nie ma ucieczki, jej nie można przekupić, oszukać lub uprosić, aby odroczyła na jakiś czas swoją wizytę. Dobrze wiemy, że przychodzi nie przebierając pomiędzy żywymi istotami. Każde zwierzę, każdy ptak, robak lub ryba pewnego dnia umrze. Śmierć nie patrzy, że ktoś jest milionerem lub prezydentem kraju, że jest młody lub stary, zdrowy lub chory, wartościowy lub bezwartościowy. Chrześcijańska ideologia zrobiła olbrzymią krzywdę wyznawcom tej religii, wmawiając im zmyślone rzeczy, które nie istnieją. Przede wszystkim przepadła znana we wczesnym chrześcijaństwie doktryna reinkarnacji, która mówi, że życie nie kończy się, że dusza, czyli prawdziwe ja, istnieje zawsze, a śmierć jest tylko mało znaczącym epizodem w jej długiej historii. Życie nie zaczyna się z narodzeniem i nie kończy ze śmiercią ciała, lecz cały czas trwa. Ile bzdurnych teorii naukowych narodziło się na podstawie chrześcijańskiego sposobu myślenia. Jedni życia szukają wszędzie, w najdalszych głębinach kosmosu, zamiast tam, gdzie ono jest, blisko, w nas samych i wokół nas. Innym wydaje się, że potrafią stworzyć życie w probówce. W ilu błędnych kierunkach poszła medycyna, która nie uznaje czegoś tak oczywistego jak rozmaite energie działające w ciele. Do czego doprowadza ortodoksyjna psychologia, wmawiając ludziom, że powinni robić to właśnie, czego nie powinni. Do czego doszła psychiatria, która nie ma pojęcia o umyśle, a leczy pacjentów umysłowo chorych, grzebiąc im w mózgach. Ile narodziło się systemów filozoficznych, z których każdy chce wnieść coś nowego do czegoś, co jest stałe i niezmienne, uprawiając jedynie intelektualną gimnastykę. To są wszystko skutki chrześcijańskiej ideologii, wymyślonej niemal 2000 temu przez ciemnych, oświeconych i świętych ojców Kościoła. Brak informacji jest zły, ale informacje fałszywe są jeszcze gorsze. Ludzie zapoznani z doktryną reinkarnacji, potrafiący sobie doświadczalnie udowodnić jej istnienie i zasady działania, nie mają powodu bać się śmierci. Lecz udowodnienie sobie na własny użytek polega przede wszystkim na wchodzeniu w siebie podczas medytacji. Niewielu to potrafi i niewielu może przejść przez trzecie oko w pełni świadomości. Czasami zdarzają się niektórym doświadczenia poza ciałem i nie słyszałem, żeby po powrocie ktoś bał się śmierci.
Koronnym argumentem niedowiarków, którzy wolą bać się śmierci niż sprawdzić, co się kryje poza jej bramami, jest to, że nikt jeszcze stamtąd nie wrócił, żeby innym opowiedzieć. Oczywiście nie jest to prawda, bo mamy wiele tego typu zeznań zarówno w pismach wszystkich epok i kultur, jak i w czasach współczesnych spisanych przez uczonych badaczy. Mówią nam o tym mistycy przy każdej okazji, a także sami doświadczamy różnych dziwnych wydarzeń na co dzień i na jawie. Ten program internetowy, ta nasza YouTube'a jest tego pełna. Być może jest coś w ludzkim umyśle, co każe się bać śmierci na wszelki wypadek. Jest to całkiem możliwe, bo nasze przecieki z Akaszy mówią nam bardzo niejasno, że przecież nie jesteśmy bez winy, że z inkarnacji na inkarnację ciągniemy za sobą swój worek karmiczny, dopełniając go za każdym razem. Jednakże znajomość zasad reinkarnacji powinna nas uspokoić. Nie ma wiecznego potępienia i ognia piekielnego po śmierci. Nasze grzechy popełnione tutaj musimy odpokutować również tutaj, w tym samym miejscu, z tymi samymi duszami, wobec których mamy jakieś zobowiązania. Jeśli nie boimy się następnego życia, które być może będzie dla nas prawdziwym piekłem w dosłownym tego słowa znaczeniu, dlaczego boimy się śmierci? Tak jest. Boimy się przede wszystkim tego, co nasz umysł tworzy awansem na temat wielkiego nieznanego, wielkiej niewiadomej. Ale czy my naprawdę chcemy się czegoś dowiedzieć o tamtej stronie? Wydaje się, że cała nasza ciekawość nieznanego pryska, gdy ktoś nam chce coś o tym opowiedzieć. Mamy w naszym kraju różne pisma, pisemka i magazyny, które zajmują się tymi sprawami, ale tylko do pewnego momentu. Do chwili, gdy przychodzi ktoś i chce tłumaczyć zjawiska nadprzyrodzone oraz sprawy karmy, reinkarnacji, wchodzenia w siebie itd. Zrobiłem kiedyś krok w tę stronę i z jakim skutkiem? Zostałem posądzony o zabieranie ludziom nadziei naukami, które są społecznie szkodliwe. I pomyśleć, że w swej naiwności chciałem po prostu, żeby ludzie przestali się niepotrzebnie bać rzeczy, których bać się nie trzeba.